I dzień dobry w specjalnym odcinku, który realizujemy we współpracy z naszym partnerem Petronasem, a jesteśmy na autodromie Jastrząb. Stąd hałasy, bo uczestniczymy w treningu driftowym, a naszymi gośćmi są Karolina Pilarczyk, Mariusz Dziurleja.
Witam serdecznie.
Bardzo się cieszę, że znaleźliście dla nas chwilę.
Dzień dobry.
To może tak, to wszystko wygląda bardzo fajnie. No samochód jest, widać, że jest bardzo profesjonalny. Te wszystkie samochody, które tam jeżdżą, zostawiają za sobą przepiękne obłoki dymu z opon, to jest to, co ludzie lubią, tak, ale tak. Drift, powiedzmy sobie to od razu, czy się ze mną zgodzicie, jeżeli ktoś próbuje pójść bokiem wokół ronda, to nie jest drift.
Dokładnie. I tu jest bardzo ważna rzecz, ponieważ bardzo często drifting, e, już mniej więcej ludzie wiedzą, że drifting to są poślizgi, ale to nie oznacza, że każdy poślizg to drifting, więc e, pałowanie golfa na ręcznym to nie drifting, zacznijmy od tego, i też jeżdżenie wokół ronda to też nie drifting. Drifting to jest precyzyjna jazda poślizgami, więc my od startu do mety musimy utrzymać auto w poślizgu, ale w bardzo ściśle określony sposób. Sędziowie wyrysowują nam na torze tak zwane drift zony albo wyznaczają clipping pointy i to są punkty odniesienia, do których musimy tyłem podjechać lub przodem, nie dalej niż w
Będąc już w...
Ale ja muszę to przerwać, tą wypowiedź, bo powiedziałeś przed chwilą na samym początku, że jeżdżenie na rondzie.
poślizgu.
Na rondzie nie jeździmy, bo to jest droga publiczna. Więc nic, co się wydarzy na drodze publicznej, nie jest dobre, nie jest bezpieczne, nie jest przemyślane. To, że będzie ktoś kontrolował samochód na tym rondzie, nie znaczy, że jest zawodnikiem, nie jest drifterem. To jest idiota, który jest nieodpowiedzialny.
I tutaj jest też uwaga do mediów, bo jak o różnych dziwnych wyczynach szczeniackich, pijackich ja czytam potem, że rajd w centrum Warszawy albo drifterzy właśnie, to mnie, przepraszam bardzo, ale wszystko się we mnie burzy, bo rajd to jest dyscyplina sportowa, rajd to są zorganizowane zawody i drift to jest dyscyplina sportowa w randze mistrzostw Polski, ale
Tak. Albo drifter, drifter gdzieś tam. Tak, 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 tak. Nie, to są piraci. Tak, tak, tak. Dokładnie.
Europy, świata.
Europy nawet i świata.
mistrzostw świata, ale bądźmy uczciwi.
Drift zaczął się od właśnie nielegalnych wyścigów.
Tak, tak, dokładnie.
Bardziej zaczął się od jazdy po ulicach w Japonii, znaczy po górskich ulicach, bo młodzież chciała zobaczyć, jak to jest, yy, zjechać szybko z górki na dół.
Dokładnie, to czy wyglądało to tak, że e, w Japonii w latach sześćdziesiątych e, odbywały się nielegalne wyścigi, a że jak wszędzie, jak wszędzie oczywiście, ale że robili to na obrzeżach miasta, które y, te obrzeża były górzyste, no to naturalnie samochody, a tutaj się dzieje za nami cały czas, e, to naturalnie te samochody e, jeździły, oczywiście oni się ścigali po drogach, serpentynach w górach.
No jak wszędzie, no.
Ponieważ to były lata sześćdziesiąte, to większość samochodów było tylnonapędowych.
No.
Więc teraz, jak jedziesz szybko po serpentynach, po zakrętach, to siła środkowa naturalnie powoduje, że samochód zaczyna ci tańczyć, zaczyna się ślizgać. I nagle zawodnicy, czy ci ściganci przekonali się, że nie ten ma poklask u publiczności, nie kochają tego, publiczność nie kocha tego, który jest szyb, najszybszy, który jest pierwszy na mecie, ale ten, który jeździ najbardziej widowiskowo, ten, który jeździ największymi poślizgami. Dlatego zaczęli tak jeździć, no bo każdy chciał mieć tutaj aplauz wśród ludzi. I stąd właśnie tam się narodziła ta dyscyplina i potem Keiichi Sichua stwierdził, że ta dyscyplina i w ogóle to, co się dzieje na tych, na tych odcinkach górskich, jest tak fenomenalne, że trzeba to przenieść na tory i pokazać to ludziom i zrobić z tego dyscyplinę motosportu.
Dlaczego drifting jest taki, po prostu mówiąc kolokwialnie, zajeb... Dlatego, że ma w sobie wszystko to, co ludzie chcą oglądać. Gdzie stoją kibice na rajdzie samochodowym? Na zakręcie, gdzie może ktoś wypaść, albo gdzie ktoś skacze.
Na zakręcie.
Na wyścigach Formuły jeden, na pierwszym zakręcie i na drugim, bo na prostej jest nuda. A tu jest wszystko w jednym miejscu i prawdopodobieństwo kontaktu, wypadnięcia, wielkiej ilości dymu, o którym powiedziałeś, jest w jednym miejscu, więc to jest właśnie drifting i to jest coś, co powoduje, że ludzie chcą to oglądać.
Znaczy, w ogóle drifting jest o tyle fajną dyscypliną, że to jest jedna z nielicznych, nielicznych dyscyplin motosportowych, która narodziła się dzięki publiczności, a nie konstruktorom, mechanikom, e, producentom. Dlatego, dlatego, <laughs> dlatego ludzie to kochają, dlatego rzeczywiście to przyciąga tak ogromne ilości ludzi, bo to oni stworzyli tą dyscyplinę, można powiedzieć.
Bo tak, no jeszcze po, mogę jeszcze powiedzieć, że wyścigi równoległe mają podobną historię, przy czym wam się udało, bo w Polsce jesteście oficjalną dyscypliną właśnie w randze mistrzostw. Ym, wyścigom równoległym się jeszcze nie udało, liczymy na to, że się uda, bo to też jest wzbogacenie sportu samochodowego o kolejną profesjonalną dyscyplinę, ale dobrze, ja jest...
Ale, ale była, była w randze, wyścigi równoległe były w randze Mistrzostw Polski, więc jeżeli straciły tą rangę, to tylko i wyłącznie dlatego, że nasze organizacje motosportowe robią coś źle.
Wiem,
I tu jest apel, żeby się to zmieniło.
My nie mamy w naszej kulturze, kulturze Popularyzacji motorsportu, w ogóle motoryzacji. U nas się to robi, bo to kiedyś było przez chwilę, natomiast będąc w Stanach, oglądamy to, tam ludzie tym żyją. Tam się ścigają na kosiarkach do trawy, tam się ścigają na maszynkach do wycinania drzew, więc to są dwa różne światy, więc to, że nie, coś się nie dzieje, to nie jest wina tych zawodników, tylko o ludzi, którzy, by, którzy powinni to zrobić, tak?
No,
To jest temat na oddzielny podcast.
Dokładnie.
no więc, dobra, ale już nie mówmy o tych różnych, powiedzmy sobie, oficjalnych przyczynach, dla których jedna dyscyplina jest w randze mistrzowskiej, druga nie jest, bo rzeczywiście bardzo byśmy mocno narazili się pewnym organizacjom, a jesteśmy na nie w taki czy inny sposób skazani. Dobrze, wróćmy do samego driftu, tak czy inaczej.
Wróćmy do samego driftu i pozwól, że ja skończę, czym jest drifting, bo Mariusz przerwał, a to jest mega, bardzo istotne.
No, właśnie
Jeszcze raz podkreślam, w driftingu najważniejsza jest precyzja, więc my od startu do mety mamy utrzymać auto w poślizgu, ale w ściśle określony sposób. Jeszcze raz, sędziowie wyrysowują nam tak zwane drift zony albo ustawiają clipping pointy, czyli punkty odniesienia, do których my musimy podjechać jak najbliżej tyłem lub jak najbliżej przodem. Takie, taka drift zona jest nie szersza niż metr długości różnej i my musimy wypełnić.
połowa szerokości samochodu.
Dokładnie tak. I my musimy wjechać, teraz wyobraź sobie sto siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, inicjacja poślizgu i musimy się wcelować w prostokącik, który jest szerokości metra.
Wow.
Więc rzeczywiście to jest niesamowite i takich prostokątów jest po sześć siedem na trasie i musimy tak ustawić trajektorię samochodu, żeby te wszystkie drift zony złapać. I teraz linia, czyli precyzja przejazdu, to jest najważniejsza w driftingu. Potem jest kąt wychylenia, e, prędkość, no i show.
Ale to, to, to znaczy co, że wiesz mniej więcej, no bo wiesz, tak, jak na torze to jest rozstawione, czyli nie wiem, możesz się tak jak w rajdzie nadstawić do sekwencji zakrętów, tak tutaj się już wchodzisz w jeden, ale już planujesz następny, tak?
Dokładnie tak to wygląda. My rzeczywiście...
Wiesz, kiedy planujesz następny na starcie już, bo ty musisz całą trasę przeanalizować, zanim wystartujesz, bo to nie jest tak do końca, bo jest taka sytuacja, że możesz w różnych technikach tą trasę przejechać i na przykład teraz są zawody, gdzie masz osiem czy dziesięć przekładek i sędzia mówi, nie chcę widzieć ręcznego hamulca. I sztuką jest przejechać to bez ręcznego hamulca, tylko z gazu, a no ba.
No bo, no bo ręcznym jest najłatwiej, tak?
I teraz się okazuje, że możesz to przejechać na ręcznym hamulcu, pomagając sobie jeszcze czymś tam, nie wiem, lewą
Dokładnie tak.
Nie wiem, no z lewej na...
nogą i tak dokładnie. No sędziowie mówią, fajny przejazd, ale, a gościu pojedzie następny, czyli koleżanka pojedzie następna i bez ręcznego hamulca, i bez pomagania sobie, no i powiedzą, tak miało być. Ta sama trasa, ten sa-, te, te same sekwencje zakrętów.
Tak.
Dobra, a yy, w parach jazda?
I już właśnie zaraz do tego dojdziemy, tylko jeszcze bym chciała taki zrobić właśnie komentarz tutaj dodać do Mariusza, że rzeczywiście jedna rzecz to przejechać precyzyjnie i powiedzmy widzowie, którzy obserwują tą trasę, to widzą te prostokąty wyrysowane i doskonale widzą, Kiedy, <laughs> tak, te, ten dźwięk z tyłu jest ciekawy, e, widzą dokładnie, kiedy ci zawodnicy wjeżdżają w te drift zony, ale potem nagle się okazuje, że jeden zawodnik jest oceniany lepiej od drugiego. A dlaczego? Bo rzeczywiście ma bardzo dużą rolę i, i e, bardzo duże znaczenie, w jaki sposób my to robimy. Czy przejeżdżamy w sposób płynny, czy robimy jakieś korekty. Mało tego, my podczas briefingu dokładnie nam sędziowie mówią, w której strefie możemy schamować trochę auto, zwolnić trochę auto, a w całej reszcie toru musimy być na gazie, mówiąc kolokwialnie, więc cały czas e, trzymać nogę wyprostowaną.
O, a no ale już jak jesteś w tym, no to już gazem wyciągasz, tak? I
Cały czas trzymam gaz do, w podłogę.
Powiem tobie tak.
nie takie proste.
Nie takie proste.
Kiedyś, po, kiedyś jak, jak oglądałeś e, lat temu Formułę jeden czy W R C, wszyscy mówili, patrz, gościu z komputerami podchodzą do samochodów, o co tu chodzi? A my w driftingu mieliśmy B M W, gdzie młotek i przecinak był do naprawy. Teraz się wszystko odwróciło, mamy też komputery, mamy możliwość pełnej inwigilacji zawodnika czy kierowcy, silnika, pełnej telemetria, mamy wszystko to zrobione po to, żeby właśnie wiedzieć, czy ten gaz był użyty, czy był hamulec użyty.
Telemetria, no, no, wszystko jest.
I lepiej w Stanach Zjednoczonych przy naszym samochodzie specjalna wtyczka jest, że sędzia po przejeździe, jeśli ma wątpliwości, jest w stanie się podpiąć pod samochód i widzieć, czy w tym miejscu, gdzie wolno było hamować, było hamowane, czy nie było na przykład dodawanie gazu.
Bo od tego zależy ocena.
Tak, tak,
Czyli to, co zwróciło moją uwagę, że światło stopu jest z przodu,
tak, tak,
Tak.
żeby sędzia widział.
tak. Sędziowie, tak.
Tak.
By, bo oczywiście takie podpinanie się komputerem to zajmuje czas. W sytuacjach bardzo krytycznych takie rzeczy się odbywają, natomiast chcemy, zawsze zależy na tym, żeby jednak szybko podejmować decyzje i najłatwiej patrzeć na te światła, które są, te ledy, które mamy na przedniej szybie, które są na przedniej i na tylnej, które są podpięte pod moje hamulce i dokładnie widać, kiedy ja hamuję, więc wtedy sędzia może zobaczyć, czy ja w strefie hamowania docisnę, na, nacisnęłam hamulec.
Na przedniej i na tylną. Jest lepszy system jeszcze, analogowy. Jest system analogowy w tych samochodach, które są warte po sto tysięcy euro albo więcej, pod tytułem jak zauważyć, czy, czy, czy kierowca hamuje. I wszyscy nas pytają, dlaczego na felgach jest jeden kolor jednego żebra jest inny. Dlatego, że sędzia zobaczy, jak się koło zatrzyma, że to się zatrzymało.
Tak.
No i bardzo proste, tak?
Analogowy system, który się nie może popsuć.
Tak, więc jest rzeczywiście bardzo dużo niuansów i teraz uwaga. W przypadku driftingu najważniejsza jest precyzja, czyli właśnie ten idealny przejazd. Natomiast zawody to są walki. I tutaj jest właśnie te, są te pary, o których pytałeś. Dokładnie, o które pytałeś. To na, polega to na tym, że zawody odbywają się w systemie pucharowym. Po kwalifikacjach, kiedy mamy oddać swój najlepszy przejazd, wybieranych jest top trzydziestu dwóch e, zawodników i oczywiście są oni ustawiani w zależności od tego, jak...
Jaki mają e, najlepszy wynik. I potem w tym systemie pucharowym pary są dobierane w ten sposób, że pierwszy zawodnik jedzie z ostatnim, drugi z przedostatnim i tak są do, łączeni w pa-, łączeni w pary, czyli najlepszy zawodnik jedzie z najgorszym w kwalifikacjach i ten zawodnik, który był wyżej w kwalifikacjach, najpierw jest tak zwanym liderem, czyli on jedzie jako pierwszy i ma oddać najlepszy przejazd kwalifikacyjny. Drugi zawodnik ma się skupić na zawodniku uciekającym i ma jechać jego jak najbliżej, najlepiej, żeby koła przednie, które są w kontrze, ocierały się o drzwi przeciwnika. Żeby to były takie odległości. I teraz on nie może go uderzyć i wybić z jazdy, więc nie może jechać za blisko, a jednocześnie no, musi się trzymać tych milimetrów właściwie od tego drugiego samochodu. Wyobraź sobie teraz znowu tor Kielce, sto siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, inicjacja i dwa samochody, które tańczą na torze w takim synchronicznym, w synchronicznej parze, dokładnie i dotykając się drzwi w drzwi.
Te przekładki równo...
No niezwykle spek- spektakularna.
No to jest na co popatrzeć. Jest na co popatrzeć. Dobrze.
I potem jeszcze tylko ważne, bo to też bardzo często ludzie mnie o to pytają, potem następuje zamiana, tak? Czyli zawodnicy dostają punkty, zamieniają się miejscami, czyli ten, który uciekał, goni, ten, który gonił, ucieka, dostają punkty i ten, który dostanie większy, większą ilość punktów, idzie z top trzydzieści dwa do top, top szesnaście, top osiem, top cztery, finały, no i kończą się zawody.
Łatwiej jest uciekać czy gonić?
Łatwiej jest uciekać, dlatego że jedziesz swoim tempem, swoim, swoimi kątami i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jednak ta presja zawodnika, który jest z tyłu, to też niesamowicie wpływa na zawodnika, który ucieka.
Czyli ten teoretycznie słabszy po zamianie ról może y, coś odzyskać.
Dokładnie tak, może odzyskać.
Może wygrać to lepiej niż ten mocny.
Co więcej, tutaj w, y, słabszy i mocny możemy rozumieć w dwojaki sposób, bo my w samochodach mamy po tysiąc koni, ale zdarza się tak, że ktoś ma pięćset, sześćset i jedzie z samochodem, który ma tysiąc koni. W innych dyscyplinach motosportowych bardzo często byś powiedział, wynik jest jasny, ten, który jest mocniejszy, jest na wygranej pozycji. Wcale tak nie musi oznaczać.
Nie do końca. Nie, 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 nie.
To zależy.
Ale posłuchaj, dlaczego nie? Ty masz tysiąc koni, ja mam pięćset. Ja cię gonię, ty uciekasz tysiąckonnym samochodem, tak? Uciekasz mi na driftingu. No masz większą moc, szybciej się odpychasz, moment obrotowy większy. I zamieniamy się rolami. Ja jestem bardzo wolny, a ty jesteś bardzo szybki. I co wtedy?
No dobra, ale poczekaj.
A masz być przy mnie cały czas.
No to tyś musisz wtedy ten mocniejszy samochód dostosować do możliwości mojego.
To, zna- to znaczy, co trzeba zrobić?
Dokładnie tak.
No, a opanować tysiąc koni, zwolnić.
Opanować te tysiąc koni.
Dokładnie tak, ale teraz wyobraź sobie, jak masz samochód, który ma bardzo potężną moc, masz też do tego odpowiednie opony, które paradoksalnie w driftingu jest bardzo ważna trakcja, które są trakcyjne i do tego, żeby te samo, ten samochód utrzymać w poślizgu, ty potrzebujesz rotacji, potrzebujesz prędkości i samochód z przodu cię zwalnia. Więc jest to rzeczywiście dosyć duża sztuka dla du-, mo-, dużo mocnego samo-, mocniejszego samochodu żeby gonić wolniejsze auta. Więc to, to, co jest piękne, to, co chcę powiedzieć, to w driftingu nie jest nic oczywiste. Tam po prostu patrzysz, patrzysz na zawody i wszystko się może zdarzyć.
Tak, bo... A poza tym rzeczywiście te techniki jazdy, tak? Raz dohamowujesz, do, dokopujesz lewą nogą, raz wrzut nadrzucasz na ręcznym, czyli musisz mieć opanowaną tę technikę jazdy perfekcyjnie.
Do perfekcji. Tak.
No dobrze, i teraz tak, tysiąc koni, coś. Yy, jakie są tak w ogóle przeróbki? Bo tak, yy, mnie zawsze fascynuje w tych driftowozach kąt skrętu przednich kół. One się niemal pod prostym kątem skręcają. Jakie zawieszenie to wytrzyma?
Wiesz co, to jest skomplikowane urządzenie, bym powiedział, bo, bo można jeździć na, na fabrycznym zawieszeniu, czy na układzie skrętu bardziej niż zawieszeniu, e, gdzie te kąty są nieduże, bo tam po pięćdziesiąt sześćdziesiąt stopni. E, nasz robi prawie dziewięćdziesiąt stopni, osiemdziesiąt pięć. Natomiast jest to urządzenie skonstruowane przez inżynierów w Estonii. Firma Wisefab e, produkuje zestawy, które adoptujesz do normalnego samochodu, czyli do driftu, na przykład do, do Nissana, gdzie warunkiem jest to, że musi być to przykręcone w oryginalne mocowania w samochodzie. Nie może być nic przespawane w samochodzie i tak dalej.
A, nie, nie, nie rozten.
W żaden sposób nie wolno nic przebudować, regulamin tego zabrania. Samochód musi mieć oryginalne mocowania punktów zawieszenia samochodu. I wyobraź sobie, że teraz to tak musi być skonstruowane, że nie jest problemem zrobić duży wy, y, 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 wychył opon czy duży kąt, ale to jeszcze musi wrócić. I teraz kąty Ackermana, wyprzedzenie sworznia. To są rzeczy, które trzeba dostosować. To są, to, to trzeba wszystko przeanalizować, przemyśleć i oni to zrobili.
No, obroty.
Łatwiej nam teraz zastosować taki układ skrętu, który działa. Oczywiście on też musi być pod dane miejsce adoptowany, musi być jeszcze ustawiony, kąty yy, muszą być poustawiane. Natomiast jest to naprawdę skomplikowane urządzenie, które wymaga, wymagało od inżynierów wielu, wielu lat, czy wielu miesięcy ciężkich testów i, i, i osiągnęli to. I teraz dziewięćdziesiąt procent takich topowych zawodników na świecie jeździ na tym, na tym układzie skrętu.
No dobra, a po co te y, tak naprawdę, y, po co te ekstremalne moce? Co ci daje ten tysiąc koni w momencie, w którym tak naprawdę nigdy nie jedziesz na wprost?
Chodzi bardziej o to, że moment obrotowy, czyli ponad też tysiąc niutonometrów, powoduje, że przy dużej prędkości, jadąc w parach, bo jak samemu jedziesz, to jeszcze jest pół biedy, ale jak jedziesz w parach i jest moment przełożenia się, czyli wejścia mu pod pachę z drugiej strony, to ten samochód, który nie odpuszcza gazu, jest od razu dwadzieścia metrów z przodu. Bo to jest...
No bo...
A ty musisz odpuścić gaz i w tym momencie, dodając tego gazu i nie masz tej mocy, nie jesteś w stanie już go dogonić. Chociażby nie wiem, co robił, musisz wtedy, nie wiem, spłycić kąt, pojechać tak zwanym szczurem i tak dalej. Profesjonalnie musisz jechać pod takim samym kątem, więc musisz mieć moc, która spowoduje, że odepchniesz ten samochód.
Okej, żeby... Y, dobra, y, a jaka skrzynia, jakie sprzęgło jest w stanie to przenieść?
Kolejne mega zaawansowane technologie, wyglądające z zewnątrz bardzo prosto, bo skrzynia biegów wygląda jak przekładnia od maszyny rolniczej, bo to są tylko cztery biegi, zęby są proste, e, skrzynia kłowa, bo tylko taka to wytrzymuje już teraz.
No.
No żadne e, samochody osobowe z synchronizatorami to nie, no nie ma takiej opcji, żeby to wytrzymało.
No nie, bo w kłówce no to bijesz po prostu i to się...
Bijesz bieg po prostu i on się musi zapiąć albo się skrzynia rozpadnie.
Tak jest.
E, to są naprawdę już też zaawansowane technologie. Wyglądające, to powiedziałem, bardzo, bardzo prymitywnie wręcz. Noż, e, skrzynia biegów to jest taka, taka zwykła przekładnia zębata jak w tokarni. Natomiast sprzęgło, technologia z Australii, która ma doświadczenie w tym duże. To są dwu- lub czterotarczowe sprzęgła ceramiczne, no wytrzymujące tysiąc pięćset koni, dwa tysiące koni mechanicznych i to, i to działa. I to działa, tylko...
To jest coś niesamowitego, bo ja tylko sobie pozwolę tutaj na komentarz.
I...
E, rzeczywiście ja wielokrotnie, jak mówię o samochodach driftingowych, które są, startują w Mistrzostwach Polski, Mistrzostwach Europy, e, to już to nie są samochody, to są maszyny do driftu. Rzeczywiście te potężne silniki i mocy, które mamy e, pod maską, e, skrzynia, e, dyferencjał, zawieszenie, to jest coś niesamowitego, to jest wszystko już performance'owe, tam już właściwie to są rzeczy, których nie, nie zobaczysz w normalnym samochodzie, tak jak w samochodach sportowych.
No nie, no oczywiście, no to, to jest wyczy, wyczynowe, prawda?
Dokładnie, wyczynowe. I tutaj bardzo mi się zawsze podoba, jak właśnie mamy tutaj taki dyferencjał, który ja kocham, uwielbiam, bo to jest dyferencjał, gdzie zmieniasz przełożenia w trzy minuty.
I...
I jak zadzwoniłam, zadzwoniłam kiedyś, żeby kupić ten dyferencjał do Stanów Zjednoczonych, mówię, że chcę, chcę go kupić, chcę kupić ten dyfer. A on mówi, nie ma problemu, potrzebujesz na półtora tysiąca koni czy na dwa i pół tysiąca koni. I to było takie, wow, kocham ich. <laughs> Ale właśnie to tyle wytrzymuje.
Dobrze, yy, i rozumiem, że ze względu na te wszystkie obciążenia właśnie wybraliście akurat Petronas, tak? Czyli te oleje, bo przecież to musi być smarowany ten silnik. Do ilu obrotów to się wykręca?
No wiesz co, no ten silnik jest już sportowym silnikiem. Normalna fabryczna V osiem sześć przecinek dwa litra, taką jak mamy, kręci się do sześć tysięcy dwieście. Taka w Camaro jest czy, czy w Corvette. Natomiast, znaczy wiesz co, to już jest silnik na bazie, nie, nie, to jest silnik konstrukcyjnie wyglądający jak L S, ale jest zbudowany performance'owo cały, z żeliwnym blokiem, czyli mocniejszym.
Bo to jest L S ka. Była.
Jest to wyczynowy silnik i kręci siedem i pół tysiąca.
Aha.
To jest bardzo już wysoko, jak na V osiem to jest dużo. Jest doładowany ponad barem ciśnienia, to jest naprawdę, naprawdę już yy, duże obciążenie. Generuje około dziewięćset koni, bo musimy też wziąć pod uwagę, że sam kompresor odbiera jakieś osiemdziesiąt koni mechanicznych. Sam kompresor, który trzeba y, też napędzić, tak?
No, no to jest kompresor, a nie turbo, no.
Także to jest kompresor, a nie turbo. Y, plusy, minusy oczywiście, ale, ale, ale Jest to jednostka już zbudowana od podstaw do tego, żeby, żeby po prostu jechać mocno i bardzo agresywnie.
Nie, ale generalnie te samochody rzeczywiście jeżdżą pod ogromnym ob- obciążeniem. W driftingu jeździ się momentem i te samochody tutaj czasami krzyczą wręcz z bólu, dlatego olej jest tutaj mega kluczowy, jest,
No, słyszymy to cały czas.
Znaczy przede wszystkim e, e, olej nie tylko w silniku, ale w skrzyni, w dyfrze, wszędzie jest ważny.
ma ogromne znaczenie.
Natomiast e, dlaczego Petronas? Bo zadałeś takie pytanie. Nie dlatego, że w Formule jeden jeździ, bo tam mają słabsze silniki.
Nie no, tam zupełnie o co, poza tym tam zupełnie o co innego chodzi, tak.
Tam mają słabsze silniki. Natomiast, natomiast my y,
I więcej biegów.
więcej biegów, no tak. I nie wolno im jeździć bokiem i kręcić bączku, bo to jest piętnaście tysięcy dolarów kary. Natomiast, natomiast yy, dlaczego ten olej? Dlatego, że po różnych testach olei e, szukaliśmy takiego, który przede wszystkim będzie nam chłodził silnik, a to jest bardzo ważne, bo są temperatury bardzo wysokie, mimo tego, że jeździmy na alkoholu, e, to lepiej schłodzić parę stopni. I się okazało, że na Petronasie Syntium e, cztery, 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 pięć, pięć stopni Celsjusza zeszliśmy na dół.
No bo tak, ta Cooltech technologia, tak.
To jest dużo, to jest bardzo, bardzo dużo.
Mhm.
Do tego e, silnik, poprzedni silnik po sezonie, jak rozebraliśmy w kawałki po całym roku, nie miał żadnego nagaru. Nie było nic w silniku, co, czy można było się pobrudzić. Był czysty olej.
No.
Teraz po takich my olej zlewamy po trzech treningach czy trzech zawodach, to on wy, wy, wypływa w kolorze, w kolorze miodu, czyli jest czyściutki. Bo ten silnik jest cały czas wypłukiwany. Teraz jakbyśmy ściągnęli pokrywy zaworowe, tam wszystko wygląda jak nowe, a jest, a jest przegrzewane, tak? Że to są, to są niuanse, o których się nie mówi e, zawsze i wszędzie, bo każdy tylko mówi, jaka ładna butelka albo te parametry i tak dalej, natomiast są jeszcze rzeczy, o których powinniśmy wiedzieć więcej. No my jako inżynierowie w motorsporcie chyba najbardziej o tym znamy, no bo my najbardziej katujemy, a kierowca powoduje, żeby to sprawdzić, no.
A przy okazji dla produktu to jest świetna reklama, tak? Bo jak coś się sprawdza w sporcie, no to tym bardziej sprawdzi się w cywilnym zastosowaniu.
Ba. No bo nie jesteś w stanie w samochodzie cywilnym spowodować takich warunków złych i ekstremalnych jak tutaj.
Nie, no nigdy, no. Nie obciążysz tak, tak.
Dokładnie.
Nawet żebyś próbował wokół ronda bokiem latać.
No nie, no to nie ma opcji.
No, dziękuję wam, kochani. Jesteście na treningu, w związku z tym już nie będziemy wam czasu zabierać, ale pójdziemy popatrzeć.
Zapraszamy.
Super.
Zapraszamy, zapraszamy też wszystkich słuchających, oglądających. To trzeba poczuć, to trzeba zobaczyć.
No dobra, to, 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 to jakieś zawody, nie wiem teraz, bo mamy połowę września, to kiedy będziesz startować?
Cały czas, cały czas do połowy października.
Trzeba nas oglądać na naszych social mediach, tam wszystko pokazujemy.
Do połowy października odbywają się zawody.
Dobrze, i na naszym kanale też będziemy informować, więc też trzeba oglądać.
Tak.
Oglądajcie, po prostu my to wstawiamy na bieżąco.
Dokładnie, bo to...
Jasne.
Dokładnie tak. My wstawiamy, serdecznie zapraszamy na nasze social media. Rzeczywiście to trzeba poczuć, bo tak jak mówimy, tutaj mamy jeden samochód, który ma prawie tysiąc koni mechanicznych, a teraz wyobraź sobie sześćdziesiąt aut, które mają prawie tysiąc koni mechanicznych, odpalają silniki, ziemia się trzęsie, a potem ci gladiatorzy wyjeżdżają na tor i tam walczą ze sobą.
I zatyczki do uszu.
Jest ekstremalnie, ale jaka piękna jest walka, jest po prostu cały czas coś tam się dzieje, więc to trzeba zobaczyć. Wszystkich serdecznie zapraszamy. No i absolutnie jesteśmy otwarci też, żeby porozmawiać o kwestiach technologicznych.
Super. Dziękuję Wam bardzo. Idziemy oglądać, a my widzimy się za tydzień. Dziękuję, do usłyszenia i do zobaczenia.
Dziękujemy.
Dzięki, nara.
Kamery poszły. Uwaga, cisza na planie.
<laughs> Kurwa, to było śmieszne teraz, kurwa.